To jest ciekawe, bo my czasem możemy się tak zastanawiać, co my będziemy tam robili w tym niebie, co to tam będzie. Może warto w ogóle iść, czy nie iść, a może nie trzeba tam iść. I ciekawe, możemy to robić w sumie już tutaj na ziemi, to co będziemy robili w niebie. To jest wypełniać wolę Bożą. Jednoczyć się z tą wolą. Ojciec Pio nam dzisiaj o tym opowie. Witam się na tym kanale, na kanale Śladami Ojca Pio. Tu jesteśmy po to, aby podążać za tym wielkim świętym, podążać jego przykładem. Jeżeli możesz, to pomóż. Pomóż temu kanałowi, aby dalej się rozwijał, aby dalej mógł docierać do jeszcze większej liczby osób z przesłaniem Ojcu Pio, z tym wspaniałym, wielkim świętym. O tym wielkim świętym. Jak to zrobić? Możesz zostać podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która otrzymuje piękne duchowe prezenty. I też wysyłamy chociażby taki obrazek poświęcony przez kapłana z modlitwą opiekę Ojca Pio w tych trudnych czasach. Aby nam przypominał opiekę Ojca Pio podczas wojny nad swoim miasteczkiem, tak samo nami będzie się opiekował. No i patrzcie. Ojciec Pio mówi coś takiego. To, czego Bóg od was chce, zawsze jest dobre i sprawiedliwe. My czasem się buntujemy w sumie przeciwko Bogu. My czasem właśnie, co On ode mnie chce, to na pewno nie jest dobre. Po co mi to? Buntujemy się. Czasem przełożeni chcą od nas coś i my nie chcemy, chcemy swoje. Chcemy moje coś zrobić, egoizm wchodzi. Ojciec Pio pokazuje, że to jest to, co Bóg od nas chce, jest dobre i sprawiedliwe. Niech na wieki będzie błogosławiony. To jest cel nasz też, żeby błogosławić Boga, żeby Go chwalić. Chwalić naszym życiem też. Tym, co czynimy, naszą modlitwą, naszym zaparciem się, naszym cierpieniem, naszym przyjmowaniem krzyża takim. Ojciec Pio dalej mówi, zabierzmy się do dzieła. Ojciec Pio do siebie mówi, że zabierz się do dzieła. Nie stój w miejscu. Czasem my odrzucamy krzyże. Ileż krzyży na naszych drogach jest porzuconych właśnie. Trzeba je brać. Trzeba je brać gorliwie, jak Pan Jezus. I patrzcie, w niebie nie będziemy mieli innego zadania, jak wypełniać wolę Bożą. Nic nie będziemy robili, tylko wypełniali to, co Bóg chce. Więc jeżeli teraz się w tym nie będziemy ćwiczyć, to po śmierci, <laughs> jeżeli będziemy w ogóle zbawieni, to będziemy musieli być bardzo długo oczyszczani, bo chcieliśmy robić swoje. I z tego naszego brudu, jaki będzie na naszej duszy, z tego szlamu, z tego ohydnego grzechu, z tego brudu grzechu, tego smrodu, będziemy bardzo długo szorowani przez ogień czyśćcowy. Daj Boże, jeżeli nie, to do piekła nawet można pójść. Bo człowiek, który nie chce wypełnić to, co Bóg chce, to jest mało. To jest bardzo mało. On może żyć nawet, co będzie, uciekał grzechu ciężkiego. Czasem myślimy tak, że właśnie wystarczy unikać grzechu ciężkiego i już można robić, co się podoba. Żyć w swoim małym egoizmie. To nie jest tak. Trzeba pragnąć wielkich rzeczy. Trzeba pragnąć zbawienia dusz, ratować inne dusze.
Po to też jest ten kanał, żeby właśnie ludzie poznali Ojca Pio, że uratowali swoje dusze. W tych trudnych czasach, czasach ucisku, czasach ogromnego zaparcia się też wiary. Ci, co pomagają temu kanałowi, to pomagają pięknej misji, podopiecznej Ojca Pio chociażby, jak to pięknie właśnie robią. Pomagają zratować inne dusze. To jest ważne, widzisz, wypełniać wolę Bożą. My nic innego nie będziemy robili w niebie, tylko wypełniali to, co Bóg chce. Będziemy byli zachwyceni. Jak się widzi Boga, Jego światło, Jego taką jasność, Jego taką czystość, dobroć, to chce się czynić, co On chce. Tak jest. Staramy się błogosławić Pana w upokorzeniach, w odrzuceniu, których staliśmy się znakiem. Staramy się błogosławić Panu w upokorzeniach, w odrzuceniu, których staliśmy się znakiem. Ciekawe, Ojciec Pio zaprasza nas do ogromnego takiej współpracy z krzyżem. Takiego życia razem z krzyżem właśnie. Życia pięknego właśnie, którym jest właśnie branie tych upokorzeń, odrzucenia, różnych problemów, jakie mamy w życiu. Przyjmowanie tego. Przyjmowanie z radością właśnie. Widzisz, to jest ciekawe. Błogosławmy Go w cierpieniach naszego ducha i w rozdarciu naszych serc. Błogosławmy Go w cierpieniach naszego ducha i w rozdarciu naszych serc. Ciekawe. To, że cierpisz coś na duszy, nie wiem, przeżywasz jakieś różne problemy, trudności, jakieś smutki. Ciężko jest to przeżywać często. Może jakaś depresja nawet jest. Ludzie. A to często jest to ogromne, ciężko przeżywać to. I to jest, ja ojciec Pio mówi, błogosławmy to. Znośmy to spokojem, z cierpliwością, akceptacją. A błogosławmy w tym Pana Boga. To jest bardzo trudne wręcz, bo to zapiera się naszemu takiemu wygodnictwu, takiemu naszemu przywiązaniu do życia, bardzo wygodnemu. Bo wszystko jest najwyższym boskim rządzeniem i w sposób szczególny wypełnia się w was z powodu wyjątkowego upodobania Ojca Niebieskiego. Ale ciekawe, widzisz, te wszystkie nasze problemy, ona miała, ta Raffaelina Cerasy, Caresy, nie wiem jak się mówi, ale miała ogromne problemy. Ogromne trudności w życiu. Ogromne, to nie było tak, że ktoś szedł za Ojcem Pio, to już nie miał problemów. Miał, nawet większe. Bo Bóg z dobroci, żeby ta dusza zasługiwała na jeszcze większe takie, no, skarby w niebie. Skarby w niebie zdobywała je tutaj właśnie, dopuszczał różnych problemów, dopuszczał różnych trudów, prób. To jest dobre. To było właśnie za najwyższym boskim rządzeniem to wszystko się działo. A więc widzisz, my musimy akceptować ten krzyż w życiu. Ojciec Pio pokazuje, to jest spełnić wolę Bożą, to od nas Pan Bóg chce. Znosić to spokojem, z radością też taką, bo to jest piękne, to jest po prostu ratowanie innych dusz, współpomaganie innym duszom w zbawieniu. To jest piękny plan zbawienia.
To jest ciekawe, no właśnie, więc błogosławieństwo w sposób szczególny wypełnia się w was z powodu wyjątkowego upodobania Ojca Niebieskiego. Niech zawsze będzie błogosławiony w całej naszej nędzy i bólu. A ja wiesz, ojciec Pio pokazuje, błogosławmy go w naszej nędzy, w naszym bólu, w naszym strapieniu. Nie, tam od razu nie buntujmy się przeciwko Bogu właśnie. Ojciec Pio tak samo żył tym życiem, to był przykład człowieka, co niósł stygmaty, co niósł znaki męki Pana naszego Jezusa Chrystusa, znaki ogromnego cierpienia. Niósł je. Właśnie Pio właśnie pokazywał, brał to z pokorą, z takim poddaniem się woli Boga. Robił to co dnia. I właśnie mówi, niech zawsze będzie błogosławiony w całej naszej nędzy i bólu. To daje ogromną radość współcierpieć z Chrystusem. Oczywiście trzeba mieć tego Chrystusa przed sobą. Trzeba nim żyć. Trzeba żyć z tym krzyżem. To jest piękne, do czego ojciec Pio nas zaprasza. To jest naprawdę piękne. Tyle na dzisiaj. Niech ojciec Pio cię prowadzi. Pomódlmy się za siebie, ty za mnie, ja za ciebie. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.